Matjakowski, odpowiadam za obszar spawalnictwo w firmie J M-TRONIK. Znajdujemy się na stanowisku w hali E firmy właśnie J M-TRONIK. Firma J M-TRONIK zajmuje się produkcją i montażem urządzeń do spawania ręcznego, jak i zautomatyzowanego. Na stoisku prezentujemy urządzenia laserowe LaserWeld do ręcznego spawania, a także koboty spawalnicze do automatyzacji spawania. Organizację targów oceniamy bardzo pozytywnie. Dzisiejszy dzień nas szczególnie zaskoczył. Parking był pełen, bramki były pełne, także ruch bardzo dopisał, pełno odwiedzających, dużo rozmów i dużo kontaktów. Naszą główną motywacją była rozpiętość branżowa. Mamy tutaj różne obszary przemysłu, dzięki czemu mogliśmy pokazać rozwiązania szerszej grupie odbiorców, nie tylko stricte zakładom spawalniczym, ale także firmom produkcyjnym, które poszukują usprawnień, e, w postaci robotyzacji czy, czy rozwiązań laserowych do, do swoich zakładów. Ptak Expo wystawiamy się cyklicznie. W przyszłym roku mamy już zarezerwowane targi robotyczne, spawalnicze, a także przemysłowe, na których właśnie się dzisiaj znajdujemy. Zapraszamy wszystkich odwiedzających na stanowisko E cztery kropka trzydzieści dwa J M-TRONIK, gdzie mamy najnowsze rozwiązania laserowe. Zapraszamy na kawę, na pokaz spawania na żywo. Także jeśli będziecie na targach, zapraszamy na nasze stoisko.